Elo mordo, jestem Vexki, dzisiaj witam was w nowej serii na kanale, jest to The Five Nights at Freddy's Security Breach. Jeśli oczywiście wam się taka seria spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i napisy na dole w komentarzach, jak oceniacie dzisiejszy gameplay. A my co, zapraszam was do oglądania naszego cudownego odcinka. Nieważne, lecimy sobie szybciutko, możemy sobie sprintować, zapomniałem oczywiście o tym. Lecimy sobie szybciutko do głównego holu, tak to można nazwać, i tam idziemy do Frediego i tylko tyle wiem. I tylko widzowie, tylko tyle wiem. Więc reszta to będzie jakaś niespodzianka i zobaczymy, co mnie czeka dalej. I musimy iść na sam początek, skąd wiem, bo brat mi mówił przed tym, jak nagrałem odcinek. Więc po prostu sobie szybko biegniemy i musimy przejść przez tamte drzwi, przez tą bramę, o, przez tą bramę. Jesteśmy teraz przed bramą, o, zapisuje nam się. I musimy podejść do Frediego. Czy to było na pewno to? O tak. O, mamy to i musimy teraz się cofnąć i wejść do Frediego. Use food pass to reach Freddy. Okej, biegniemy szybko. Jump, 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 jump. Jak CSGO.
Way to go, superstar!
Otwieramy. I teraz.
I knew you could.
I jakbyście się mnie pytali, na czym gram, to na klawiaturze i myszce, dlaczego może wyskakiwać X odpada na przykład, albo RB itp. Itd. To jest po prostu dlatego, że nie wiem, czemu ogólnie tak jest, ale gram po prostu na klawiaturze i myszce, jak słyszycie. Tutaj teraz chyba jest zapis, więc chyba dobrze. O, co to jest? Schodzimy. Aaa! Chodź. Czy ktoś tu jest? Halo, nie wiem, boję się troszkę. Takim kątem patrzę na to wszystko, troszeczkę się stresuję.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me.
Nie wiem, co mam poradzić na to.
However, we should still do our best to avoid.
Brama się otwiera.
I feel you. Let us go.
Okej, coś się dzieje. Że pójdźmy na górę zobaczyć, co tam mi się skryje. Jak one tam jest zamknięte. Chyba nie możemy tędy przejść. No dobra. To się wracamy. Idziemy chyba, musimy wejść do Frediego i musimy się chyba cofnąć. Po prostu tam, gdzie były te przejście tam. W sumie wam pokażę, o co chodzi. Jak się grubasie. Jak się wrócimy, to musimy iść. Tutaj można... Wow! Jo pierdziele. Biegnij, ale gdzie mam biec? Biegnij, biegnij, gdzie mam biec? Prosto chyba. Ło! Biegnij, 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 biegnij. Szybko, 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 szybko. Szybko, nie, nie mam staminy, nie mam staminy, nie mam staminy. Biegnij, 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 biegnij. Biegnij, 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 biegnij. Czemu ja kucam? Wtedy może iść? No suj się!
Tu idzie? Ja Chica, Chica, Chica! Chyba mi się myszka zepsuła. Bo coś lata w mojej myszce, mi się myszka zepsuła. No to fajnie. Biegnij, biegnij, szybko, szybko! Dobra, mamy to.
Done, Gregory. You found
Widzowie, chyba dalej nie pójdę, bo jak możecie słyszeć, myszka mi się zepsuła.
quite safe here.
Przed siebie prezencik, ale prezencik oczywiście sobie pozwolę otworzyć, no wiadomo. To jest i teraz prawo, lewo, prawo, lewo, biegniemy sobie tędy. Pójdźmy sobie tędy. Żartowałem jednak, albo może. Tak spokojnie sobie tam pójdźmy. Żeby po prostu ona nas nie zauważyła, bo ani nie usłyszała. Bo jak ona nas usłyszy, to jest trochę tarapaty. On nie śmieci wejść, Chica, Cikuś. Wow. Safe? Znaczy... Nie safe.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed.
Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, ja, Freddy Fazbear. I teraz kompletnie nic nie wiem. Nic nie wiem, o co tu chodzi. Będziemy się chyba kręcić, kręcić, kręcić.
No, no! Wait, I'm still here! Now what am I supposed to do?
Ona mnie krzyczy?
How unfortunate, Gregory. You missed your chance.
O,
But there You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m.
ale ładnie to wygląda. I co teraz?
Until then, keep moving.
Tak, no.
These turnstiles require a complimentary Pizzaplex entry pass.
Okej, tutaj patrzyłem ticketu. Musimy gdzieś tutaj się pokręcić.
There should be one located near the main entrance.
Się pokręćmy. Safe mamy tam, safe, biegniemy safe. Safe, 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 safe. To się da otworzyć? Nie, safe, zapiszmy sobie. Ej, zapiszmy sobie, że tu jesteśmy. Save, tak, enter, dobra. Mamy save? Mamy save'a. Ja tego robocika się wystraszyłem. O, bieg, zostaw mnie. I nie mogę tędy przejść. Parking. Suń się. Kurde, i co teraz mam zrobić? No mamy save. Tu mamy prezent! Przegapiłem prezent. Dobra, przegapiłem prezent. Oczywisty prezent. Mamy enter pass. Entry pass, okej. No okej, czy biegniemy sobie chyba tutaj? Można chyba tutaj przejść? Nie, musimy iść tutaj. Głównymi tymi bramami musimy przejść.
Well done, superstar.
Okej. O, jak ona się przeteleportowała, ta chica? Przed chwilą była tam!
That complimentary
Jak ona się przeteleportowała? Powiedzcie mi. A, ruchome schody nie działają, więc fajnie. Tutaj też się można schować? Można się schować. Tu jestem na schodach. A czemu pytasz? Chica, coś się stało. Może zostańmy tutaj. Ale ona sobie przejdzie, ona ma nas gdzieś, to dobrze. W sumie to dobrze. Dobrze w sumie, że widzę, że ona ma nas gdzieś. Możemy sobie pójść w tą stronę. Tutaj coś Freddy o tym mówił.
Gdzie my jesteśmy?
Even work.
Pierwszy pas, no co mamy zrobić?
It says, good for entrance to the lobby shops.
Że tutaj przejść.
Upgrade option.
Tak, dobra, chyba tak. Chyba tak. Powiem sobie teraz szybciutko. Nie wiem, widzowie, czy jesteśmy w ogóle w dobrym miejscu ogólnie. Tam jest chyba tam save, a nie... <gasps> O, patrzymy sobie tego tutaj.
Candy.
O, kurde, no nie słyszałem cię. Nie słyszałem jej. Jesteśmy teraz przy save'ie. No musimy chyba jeszcze raz to wszystko zrobić od nowa. Serio? Byliśmy już tak blisko. Byliśmy tak blisko.
Well done, superstar. You have accessed the lobby.
Chica tam się jej nie boimy już, wiemy, jak ona działa.
Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Nie mamy się czego bać, pamiętajcie, nie boimy się niczego.
You can find an upgrade machine in customer service.
Czy ja się w ogóle kiedyś...
This area is off limits.
Co się dzieje? Nie wiem, schowałem się.
Our friendly security staff can help.
Chodzi obok nas, chodzi obok nas, chodzi obok nas. Kurde, aby nas nie znalazł. No pójdź sobie, proszę ci, kuś. A, i nie mogę jeszcze wyjść.
Staff only.
No idź idź.
This ticket doesn't even work. It says, good for entrance to the lobby shops. Upgrade options available at customer service.
Nie wiem, robię speedrun szybko.
Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
Ona sobie chyba zostawiła. No i dobrze, że mnie zostawiła.
I wonder what the free prize is.
Nie boję się jej. Okej, tu patrzymy coś. Okej, i pójdźmy sobie szybciutko zapisać nas, żeby zrobić checkpointa. Uuu, sobie zapisać nasze. Kurwa, nie umiem mówić, ja pierdolę. Biegnę szybko, żeby zapisać tą grę i chyba kończymy, co?
The Mega Pizzaplex is closed. Leave the premises or I will be forced to call security.
Ta, se pogadaj, pogadaj se. Pogadaj se, pogadaj se, no. Dobra. Chyba nie wiem, co dalej mam zrobić ogólnie. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Tędy nie można oczywiście, bo musimy przejść oczywiście główną bramą. Więc to przejdziemy główną bramą. Co teraz mam zrobić? Faza P, to tam już byłem. To może mam to całe odblokować, nie wiem. Pewnie się dowiemy, ale to chyba w następnym odcinku się dowiemy.
On mnie goni! Znaczy widzi, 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 goni też, wszystko w jednym, wszystko w jednym. Chyba w tym miejscu pozostanę. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę, suba, ja już nie mam siły, naprawdę. Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia i